Dobrze wiecie, że mieszkamy w Polsce. Polska jest podzielona na województwa, a te województwa na powiaty. My mieszkamy w województwie opolskim, a w powiecie strzeleckim. Nasze przedszkole mieści się w miejscowości Warmątowice. Posłuchajcie teraz krótkiej historii Warmątowic. Warmątowice to wieś, której nazwa pochodzi od imienia Warmont, co oznacza mężny obrońca, czyli ktoś bardzo odważny, kto broni dobra innych oraz swojego. Założycielami wioski była rodzina Gowin, która przywędrowała na tę ziemię aż z Irlandii i pracowała u ówczesnych właścicieli ziem rodziny Posadowskich. W zamian za dobrą, uczciwą pracę rodzina Gowinów otrzymała kawałek pola, który uprawiali na własną rękę. Wkrótce do nich dołączyły również inne rodziny i tak zaczęła powstawać wioska. Jej mieszkańcy utrzymywali się głównie z rolnictwa. Niegdyś w centrum wsi znajdowały się dwa stawy. Jednak ze względów bezpieczeństwa zostały one zasypane. W centrum wsi znajduje się kapliczka, która została wybudowana przez Michaela Gowina. Ten pan był kiedyś sołtysem Warmątowic. W kapliczce zamontowano również dzwon. W czasie wojny kapliczka została jednak w znacznym stopniu zniszczona. Niespełna 10 lat temu, dzięki zaangażowaniu mieszkańców, kapliczka ta została odremontowana zarówno w środku, jak i na zewnątrz. Obecnie mieszkańcy Warmątowic spotykają się przy kapliczce na nabożeństwach majowych oraz różańcowych. Tuż przy naszym przedszkolu znajduje się remiza strażacka. Pierwsze informacje o ochronie Warmątowic przed pożarami pochodzą sprzed prawie 130 lat. O wyposażenie wioski w odpowiedni sprzęt ratowniczo-gaśniczy zadbał pan Leopold Posadowski-Wener. Strażacy posiadali wówczas sikawkę konną, później ręczną pompę, a dopiero około 70 lat temu motopompę. 20 lat temu jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Warmątowicach otrzymała samochód Żuk.
Początkowo remiza strażacka mieściła się przy ulicy Wiejskiej. Od 9 lat prezesem, czyli taką najważniejszą osobą w straży pożarnej, jest pani Alicja Szaforz-Gabor i jak się okazało, jest jedną z pierwszych kobiet w naszym województwie na takim stanowisku. W ostatnich latach strażacy otrzymali nowy wóz. 6 lat temu ochotnicy przenieśli się do nowego budynku, właśnie przy naszym przedszkolu.